Siemanko, z tej strony Władca Monet, kanał Krypto Królestwo. Dziś jesteśmy tutaj na Kanga Tour w Warszawie. Przedostatni podpunkcik. Wraz ze mną jest tutaj Jacek, którego oczywiście tutaj poznałem. Cześć Jacku, BlockTechConference, tak?
To ja.
Tak. Kogo możemy znaleźć u Was, jeżeli chodzi o projekty na evencie, z takich bardziej znanych, jakbyś mógł tak przyszylować swój projekt trochę.
Wiesz co, nie.
Znaczy swój eventowy tym.
Nie zapraszamy projektów.
Mhm.
Znaczy nie sprzedajemy.
Okej.
Jeżeli mamy naszych prelegentów, to bardziej staramy się, żeby to było merytoryczne,
Okej. Osoby fizyczne.
czyli ktoś opowiada o swoich doświadczeniach, opowiada, jak stracił, jak zyskał, czego nie robić, a raczej nie staramy się, żeby nikt nie mówił o swoich projektach, bo tu bardziej chodzi, żeby ludzie się uczyli u nas na eventach, a nie żebyśmy sprzedawali ze sceny.
No. Okej. Okej, czyli czaj, czyli jakby tak jest, taki savoir vivre jest savoir vivre, okej.
Tak.
To teraz powiedzmy prywatnie, jak podoba Ci się tutaj tour?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Słyszałem, że chłopaki dali radę jeszcze na poprzednim, bo tam przerosło, znaczy przerosło, może nie tyle, że przerosło, tylko że nie spodziewali się, że będzie tyle ludzi.
Mhm. Mhm.
Także fajnie, ogólnie fajnie feedback. Jest coś zjeść, jest coś się napić. Można poznać fajnych ludzi. Także
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję wzajemnością oczywiście, wzajemnością.
5 zł się należy. No i tak to wygląda. Nie?
To na fee wydam. <laughs> 5 zł na fee poszło. Słuchaj, powiedz mi tak, no a obecna cena rynku według Ciebie? Gdzie jesteśmy? Jak to wygląda według Ciebie? Góra, dół, jesień, bull run, czy będzie tak trochę nie wiadomo, bo co roku rynek co innego?
Wiesz co, ja już swoje przerobiłem na rynku.
Mhm.
Swoje straciłem, swoje zarobiłem. Znaczy może jeszcze nie zarobiłem tyle, ile bym chciał, oczywiście, jak każdy.
No, jak każdy z nas, no to wiadomo.
Ale już byłem na dnie, że tak powiem, rynkowym.
Okej.
Także dużo się nauczyłem na własnych błędach.
Znaczy, no nie okej, ale rozumiem.
Staram się nie trzymać szerokich portfolio. Staram się trzymać te kryptowaluty, które mogę sprawdzić od razu. Nie szukam, nie...
Okej.
Bardziej traktuję rynek jako trampolina do zainwestowania w zupełnie coś innego.
Ale nie naciąłeś się na Lunie, nie?
Może nie na Lunie, ale na Anchorze.
Okej, no, czyli cały ten...
No, Luny nie miałem, ale na Anchorze miałem procent.
Tu pozdrawiam jedną osobę z Discorda w ogóle, która mi opowiadała, jak wyobraź sobie, że on miał chyba tam 400 tysięcy, nie chcę też podkończyć 400 tysięcy i on miał to wszystko w stakingu i on widział z dnia na dzień jak to wszystko mu tylko mówi, Boże.
O, to grubo. Ale to na Anchorze chyba nie mogłeś stejkować.
Nie, on Lunę miał, on Lunę miał.
Anchor...
On Lunę miał i nie mógł albo takiego nagłego wyjścia zrobić.
A, okej. No to nie, no to Luna, to dupa blada. Ja miałem tak, że Taka szybka historia.
No. No.
Wrzuciłem sobie tam jakąś kwotę na Anchora, to fajnie sobie rosło, procent składany, było super. I jak PEG się odkleił, no bo to wszystko było w USD, już nawet nie pamiętam, wymazałem to z pamięci.
Też nie wiem. Nie dziwię się.
Tak, to tak się PEG odkleił, że zanim jeszcze w ogóle się PEG odkleił, to powiedziałem tam mojej bliskiej osobie, wiesz co, Swissborg zrobił jeszcze w tym samym czasie też takie oprocentowanie jak na Anchorze. Tylko że taka była różnica, że jak wszystko się waliło i paliło, to ja z Anchora wypłaciłem od razu, czyli ja zamiast wychodzić z USDT do USDT, czyli z Tethera USDT z Tethera stablecoina do USDT, wyszedłem do Bitcoina. To wtedy uśredniłem na poziomie 42 tysięcy.
Okej.
Czyli tak się pek odkleił, czyli średnio sprzedawałem tego stabla.
Mhm.
Nadążasz?
Nadążam, tylko analizuję, bo często to ktoś coś mówi, gdzieś zastawiam, patrzę w inny punkt i sobie to wizualizuję przy okazji, wiesz, to jest takie właśnie ten.
No, czyli tak. Tak. I wiesz, i tak było, że z 70 pensów do dolara sprzedałem.
Okej.
Nie? Także 30% straciłem.
No, ale lepiej to niż całe 100%, nie? Mimo wszystko.
Zabolało, ale z kolei bliska mi osoba, jak jej powiedziałem, dobra, wypłacamy z tego Swissborga, to Swissborg, dranie, 24 godziny.
No. O kurczę.
Nie? Także podziękowałem Swissborgowi na dłuższą metę. Nie używam. Nie polecam!
Ja miałem ostatnio podziękować, ale Bybitowi, bo wiesz co, tam nie wiem, czy słyszałeś, ale jak wpłacasz, robisz depozyt. Robiłem ostatnio depozyt na stable, 250-300 dolarów, potrzebowałem szybko coś przesłać, nie? 24 godziny mi trzymali, ponad, bloki liczyli. 24 godziny, jak? Binance tyle nie liczy, Binance liczy ci, po Polygonie mi liczył do 40 minut, 30 minut max, nie? I mogłem wypłacać od razu środki, a Bybit to mi trzymał całą godzinę, pół cały dzień, co?
To można, a duża kwota? Duża kwota?
Nie, no mówię 300 dolarów. Bo potrzebowałem szybko przelać, wiesz?
A, okej, no to jeszcze znośne. Jakby było 300 tysięcy, to bym zawał serca dostał.
Szybko coś tam przetradować, no nie. Ale to wtedy by jeszcze dłużej pewnie trzymali. Nie wiem, ostatnio, nie to, że mówię, że coś złego, ale Bybit, jak to oglądacie, to mamy do pogadania, mordeczki.
Nie polecam.
Na evencie mamy do pogadania, nie?
A widziałem, że dzisiaj byłeś na Binance.
<laughs> Byłem.
Przejrzałem szybki ten, twój, no, Instagram.
Tak? No, rzuciłem. Staram się coś wrzucać, ale to jeszcze...
No, ale to co tam ciekawego?
A wiecie co? I wiesz co, Jacku, <laughs> ogólnie to jest tak, że Binance organizował dzisiaj to tak zwany to było Ice Creams with Binance?
Mhm.
No, czyli przychodziliście, generalnie to jest do poniedziałku. Jak wy to oglądacie, to pewnie już będzie później, ale to było do poniedziałku w lokalu Race. Jeżeli będziesz chciał jutro jeszcze skoczyć, to jutro jeszcze w Złotych Tarasach się załapiesz.
A to w Złotych Tarasach, okej.
Tak, w Złotych Tarasach. Pokazuję, że masz swoje UID, albo że masz tą giełdę. Ja pokazałem im 2FA, bo tam internet nie działa. Po prostu tyle osób było, że ten internet był taki, że ja nie miałem jak się zalogować. Nie dość, że mnie wylogowało, to jeszcze nie miałem jak się zalogować, bo internet był za wolny. Pokazałem im weryfikację 2FA Google'ową. Powiedział, dobra, dobra, spoko, nie? Ale macie fajne smaki, macie tam o smaku sernika, macie jakieś mango, macie jakieś w ogóle jeszcze coś tam.
Binance lody robi.
Nie no, Binance, powiem wam marketingowo, fajnie sobie to zorganizował, nie? No ta opcja...
A to Binance Polska, nie?
Znaczy to Binance akurat był, nie? Binance. Tam nie było, że podziału, tylko Binance jako Binance cały, nie?
Być może w poniedziałek w lokalu Race, bo w lokalu Race jeszcze będziecie mogli trafić i jutro, czyli w niedzielę i w poniedziałek oni chyba będą podzieleni na kolejne lody, a ja być może w poniedziałek skoczę sobie porozmawiać z sympatyczną panią odnośnie właśnie generalnie Binance'a i załapić na kolejne lody. Choć mam nadzieję, że nie brzmi to dwuznacznie, ale część z Was w komentarzu na pewno to zaraz komentuje.
Ciśnijcie, ciśnijcie.
Tak, tak. No, oni są przyzwyczajeni, akurat autystyczny jestem, więc wiesz, to jest, wiesz, no nie obniżając nikomu.
Jeden autystyk, drugi ADHD.
No nie, no się śmieję, to wiesz, to swój świat, swoje kredki.
Dogadaliśmy się, nie?
No, chociaż ja się cieszę, że nie mam diagnozy jakiejkolwiek, bo na pewno tam byłoby tak zwane wyjebane z popierdolonym. <laughs>
Poza skalą, poza skalą.
No, raczej, żeby nie było, że się naśmiewałem z takich osób, ale generalnie no, dystans trzeba mieć do siebie, więc no.
Nie no, nie naśmiewamy się, bo sami tutaj, proszę.
No, widzicie, boiliśmy podcast zrobić, albo streama w ogóle na live i tutaj wiesz, nie, ewidentnie. To jest te flow, to jest, ja wiem, dlaczego on się z Markiem i z Lewiczem tutaj tak dobrze kumał. Ja już wiem, o co chodzi, to jest to. Dobra, słuchaj, sytuacja na rynku obgadana, ale jedno pytanie. Obecnie kupujesz czy sprzedajesz? Czy siedzisz na pozycjach taktycznie?
Wiesz co, no standardowo tego króla naszego tu trzymam, czyli Bitcoina.
Mhm.
Ethera ostatnio fajnie mi weszło, bo kupiłem chyba 2,95, sprzedałem 3,52, także z trzech, tam dwóch Etherów ładnie weszło.
Hmm? Okej.
I tak sobie robię taki procent składany, bardziej na tych pewnych pozycjach niż na sheetach, no. Oczywiście, że się bawię też meme, jakiegoś tam bąka sobie puściłem.
Meme? A memecoiny? A na jakiej sieci? A na Solance? Na Tonie? Gdzie działasz?
Wiesz co, problem polega na tym, jeżeli chodzi o UK, czy na wyspach, że tam autoryzowanych nie jest zbyt dużo giełd.
Mhm. A jak masz jak to obejść?
Bo na Binance robisz spot?
Mhm. No.
Możesz, możesz, no. Myślę, że CRO się... Myślę, przepraszam, bo tutaj ktoś dzwoni.
Nie, spoko, spoko.
Myślę, że CRO się troszeczkę podniesie, mam nadzieję, bo trochę tego też mam, ale to bardziej uzbierałem sobie ze stakingów i tak dalej.
Mhm.
Nie wiem, czy miałeś jakieś tą kartę CRO?
Nie miałem karty CRO. Lepiej powiem, ja CRO kiedyś skorzystałem od jakiegoś naganiacza z Facebooka i sam troszeczkę postarałem się nagonić.
A, okej.
Ze 3-4 osoby się udało. I powiem wam szczerze, że sprzedanie CRO tak później piekła mnie dupa za przeproszeniem, bo te CRO, wiesz co, bo CRO powstało 4 lata temu, 5 około.
Że nie.
No jestem na rynku 6 lat, nie? Tak jak gadaliśmy, no od 6 lat interesuję się krypto i tam sobie działam. I to było około 4 lat temu, podczas nie poprzedniej hossy, tylko poprzedniej, poprzedniej hossy. I właśnie na Facebooku wtedy to latało, że rejestrowałeś się i wtedy za rejestrację płacili wam $20, 20 coś koło tego.
Tak. Okej.
No i dużo osób skorzystało. A później widziałem, jaka cena tego była, no przy hossie to człowiek płakał, nie? Więc jakby ja CRO kojarzę z tej akcji. Mam oczywiście też takiego swojego ziomeczka dobrego, pozdrawiam kryptoamatora, który jest takim CRO świrem, geekiem takim, można powiedzieć, jeśli chodzi o CRO.
Tak a propos, wejdę ci w słowo, ostatnio oglądałem coś na Prime Amazona i masz reklamy pomiędzy tam, to akurat Cro zaczął się reklamować, czyli Cro z powrotem chyba wchodzi na, tak mi się wydaje, mam taką nadzieję, wchodzi znowu na marketing, bo to są mistrzowie marketingu
No. No oni to mają marketing taki, to tak jak jest, tak, bo...
i zaczynają z powrotem, nie? Także jak już zobaczyłeś ich na Prime, na Amazonie, to aż miło się popatrzyło, że o kurczę, fajnie, Cro znowu zaczyna, rynek się grzeje, także...
Wiesz, tylko wiesz, tam przy CRO, wiesz, jaki problem był? Bo to jest tak jak te powiedzenie z tego, jak zostałem gangsterem, kojarzysz ten film?
No.
Wolę żyć 3 lata życiem wilka niż 15 lat życiem żółwia. To CRO ostatnio żyło życiem żółwia i jakby tego marketingu w ogóle nie było.
No nie, ale to tam chyba mi się wydaje, że zrobili to tak trochę z zamierzoną akcję.
No.
Tak, mam taką nadzieję. No ale nie mnie się na ten temat wypowiadać, bo nie uważam się za jakiegoś specjalistę, także bardziej teraz inwestuję ostrożnie i już mam, nie zakochuję się w projektach. No wiadomo, teraz to jest normalne, ale kiedyś tak nie było.
Piotrek, wrzuć kawałek muzyki z Sokoła, uważaj jak na parkiet, bo życiowy, <laughs> uważaj jak tańczysz, bo życiowy parkiet bywa śliski, tak było.
Tak właśnie.
I to muzyczka. Tu, tu, tu.
Jest jeszcze taka nuta tego Fokusa ATH.
<laughs> A, znam, znam.
Cardano Monero.
Cardano, Monero i Polkadot. <laughs> Nowy ATH.
To było dobre na czasie.
Nie, nie, ja akurat w rapsach siedzę mocno w hip-hopie, także nie, nie, to akurat to jest ten. No dobra, słuchaj, no to projekty gamingowe, coś tam obczajasz, coś tam działasz? Dobra.
Nie, takich rzeczy ode mnie nie wyciągniesz, bo ja jestem bardzo pragmatycznym człowiekiem. Także staram się...
Klikacze?
No, klikacze tak. Jeszcze fajnie mi not ostatnio wszedł.
Klikacze dnia codziennego są? No, no, Notcoin. A doksy? Doksa, Katsa, Daka?
Nie, ale powiem Ci, że tego nota tak zacząłem go tam klikać, jak to się mówi, w grudniu.
No.
Później, bo to był jeszcze ten początek. Dostałem chyba 24 tysiące tego.
No, no.
I tak to przerobiłem na tym Bybicie, sprzedaż kup, sprzedaż kup, że tam, nie wiem, wyrobiłem chyba z 1,5 tysiąca dolarów.
To fajnie, spoko.
Bardzo fajnie. I to jest fajne.
Ja zarobiłem z 200 chyba, z 150, 200, no.
No bo wiesz, było tak, że dostałem, nie sprzedałem, weszło na pik 28, no to tam chyba za 27 sprzedałem, później ostatnio zeszło do 13, to kupiłem.
No. No, no. O, to fajnie, kurde. No.
<laughs> I teraz poszło do 16, to sprzedałem. Tak dwa ruchy zrobiłem na spocie i dziękuję.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie bawię się w dźwignię, dźwignia już mnie zjadła.
A pytam się, słuchaj, ciebie o te doksy, bo to też będzie fajna wskazówka dla ciebie, jak i oczywiście dla widzów. Ja to też shilluję mocno u siebie na tym, bo ogólnie...
Ja nie shiluję nic.
Nie, znaczy shilluję, to nie jest tak, że to nie jest nic, co jest na tym kanale, nie jest poradą inwestycyjną. Wiecie, czemu to mówię, nie musimy tutaj chyba nic przedstawiać, ale projekt Docs, ogólnie tam w tym projekcie Docs siedzi twórca Notcoina, jeden z twórców tam bodajże Notcoina.
I to jest jedyny projekt na sieci TON, który jest promowany przez Notcoina. I to jest DOX.
Okej.
I teraz na przykład wyszło dzisiaj takie zadanie, że jak polecisz 5 osób, dostajesz 20 tysięcy punktów. W ogóle cena na OTC Markecie spadła, ale powiem Ci szczerze, naprawdę wygląda to dobrze, więc polecam się zainteresować w przerwie tutaj na reklamy, gdzie tych reklam nie ma.
Przerwa na reklamę.
Jeszcze, jeszcze, <laughs> jeszcze. To słuchaj, pokażę Ci, jak ten DOX wygląda na szybciutko.
Niedługo będzie sponsorowane.
Nie, nie, nie jest sponsorowany jeszcze, nie wiem, chyba że skończymy tutaj, to dawaj. <laughs> I wiadomo, o co chodzi. No dobra, słuchaj, no to teraz tak, czy jakieś projekty masz ciekawe na oku?
Nie ma.
Nic.
Nie, nie wyciągniesz ze mnie takich rzeczy z tego względu, że ja, tak jak żeśmy rozmawiali tutaj w kuluarach, ja traktuję i nauczyłem się traktować krypto jako środek do celu, czyli wchodzę, zarabiam, uciekam.
No. Mhm. Mhm.
Wchodzę, zarabiam, uciekam.
Okej.
Oczywiście, że się mielę w rynku, ale staram się uciekać do stable, nie?
Mhm. No bo... Okej, czy taka partyzantka.
Także no, staram się.
Wchodzę, bach, ucieczka.
Tak.
No, okej. Znaczy ucieczka.
I jest taka magiczna strona, nie wiem, może to się komuś przyda, w liczeniu procentów, wiecie?
No, no.
Ostatnio właśnie ściągnąłem to od Phila.
O.
Percentage, tak, no, percentage kalkulator, tak, pozdrawiamy pana Maska.
Koniecznego. A, pozdrawiam. No, nie wiem, czy będzie oglądał, to raczej, ale możemy pozdrowić.
Gdzieś tam ostatnio, gdzieś tam i jest fajnie. Ja sobie na przykład obliczam, ja wiem, że to jest banalne, ale ja sobie obliczam, że przykładowo, widzisz, masz front, nie?
No faktycznie. A jak się to nazywa?
I na przykład, tu, proszę bardzo.
Czy wiesz, że ja przeczytam? Percentage Calculator, czyli kalkulator procentowy tak zwany.
Tak,
To będzie granatowe, takie czarno-granatowe logo.
jest to bardzo fajne z tego względu, że jeżeli kupujesz coś za 6 tysięcy przykładowo, a sprzedajesz za 8 tysięcy, 7 tysięcy, tak?
No. No, no. I masz, no.
I wtedy calculate i wtedy masz 14% się oblicza, nie?
A, spoko, spoko.
Czyli jeżeli ja ustawiam spota, ja wiem, że to jest, i znowu to powtarzam, że to jest banalne, ale w rynku krypto banalne rzeczy najbardziej się sprawdzają, moim zdaniem, z moich doświadczeń.
Mhm.
Jeżeli mam te 20-25%, staram się nie być tak zwanym greedy.
A wiesz co, no.
Puszczam to wszystko w cholerę, nie? Jeżeli znowu.
Mental, mental, praca nad mentalem właśnie, no.
Ale to trzeba, kurczę, to naprawdę trzeba trochę stracić tych pieniędzy.
No, bo to jest jednak, no tak. No ale to robi mental jednak, nie?
Trzeba się, brzydko mówiąc, zesrać ze dwa razy
No.
ze strachu, że było, a nie ma.
No, no.
No najlepiej, następny taki przykład. Na poprzedniej hossie miałem na ledgerze, bo tam suma, załóżmy, nie?
Mhm. Mhm.
Że jak było wszystko w piku, to miałem sumę, nie, 20 tysięcy funtów, przykładowo, nie?
Okej.
Mówię w funtach, no bo mieszkam na wyspach. Jak wszystko pierdolło, Great Britain, jak wszystko.
Great Britain, wiadomo. Tu musi być muzyka. Ty, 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 Żunia.
I wchodzi Elżunia. A, świętej pamięci.
Zaraz ci koronę dołożymy, to zobaczysz, to przerobi się to, no.
W każdym bądź razie
No.
Jeżeli... I to samo portfolio, czyli ilościowo coin się nie zmieniał, ale z tych 20 koła potrafiło spaść do 5.
Hmm? Aha.
I wtedy naprawdę to był ten ból serca i dupy i wszystkiego.
Okej. No boli. Dupy, no czterech dupy.
<laughs> Szczypało bardzo. W każdym bądź razie i teraz bądź tu mądry i spróbuj o tym zapomnieć, nie?
No, to na pewno. Ja myślę, że każdy z nas jak to przeżył, kupił i to spada, tak?
I teraz dopiero z powrotem, tak.
To jest tak jak piątek 13. No kurwa, no nie.
Boli, boli.
<laughs> No, tak działa to.
Boli, boli, podświadomie to boli. W każdym bądź razie teraz już jak wracam z powrotem na track, czyli ten rynek się podnosi, no bo wiadomo, że teraz są góra, dół, góra, dół, ale w kochanie, ale w dalszym ciągu jesteśmy na ATH poprzednim, no cały czas jest przybity.
Hmm? Hmm?
Ile teraz stoi? 60 ile?
Tak, tylko wiesz, samo, ja to tak jak...
No to wiesz, ludzie się przyzwyczaili, że o Boże, z 70 spadło do 60, to tam się zesrało.
No...
No nie, no nie patrzę na ten rynek.
Ale teraz to wszystko, wiesz, inaczej wygląda ten rynek, nie? Ja się śmieję, że te ETF-y go tak...
Nie no, teraz to wygląda jak jedno wielkie gówno tak naprawdę, moim zdaniem.
ETF-y według mnie go tak sztucznie podpompowały, tak, że on już jest na jakichś filarach ustawiony i nie wiesz nigdy, gdzie jesteś, nie?
No patrz, 68 na ten moment, 68 tysięcy.
No.
No to jesteśmy powyżej ATH poprzedniej hossy.
Tak.
Także no nie mamy co narzekać, nie?
No nie, ale to wiesz co, jakby nie ciągnie sobą, nie.
No nie, ale Polaczek!
No nie, no a czy nie ciągnie...
No nie, ale wiesz, ale mogło być więcej.
No, no kurde, no ja jestem polską cebulą, ale czy nie o to chodzi, że mogło być więcej, tylko kurwa alty nie idą za tym.
Ja tak nie powiedziałem.
Ale ja jestem, ja się przyznaję.
Nie dodałem, że cebula.
Na Twitterze nawet jest tam, piszę wprost, że jestem Polaczek, jestem cebula i chuj, i dobrze mi z tym, słoma w butach a ja kurwa, nie widzisz, że mam nos garbaty, tylko wiesz, zaraz wiesz, wyznanie handlowe, aj, aj, no.
Cebula. Pieniądze, pieniądze, ciągle te pieniądze. Jeszcze baki, pejsy sobie do.
No, słuchaj, oni patrzą, to się wytnie, no.
Nie śmieję się. Uważaj, uważaj. To się wytnie, to się wytnie.
Nie, Piotrek, zerknij tam nie tego, nie?
Piotrek, nie wiem, kim jesteś, ale zerknij.
No, zerknij, no.
Nie znam, ale zerknij.
Pozdrawiamy Piotruś, nie, Piotruś to jest dobry żuczek, to jest ten.
Piotruś, wirtualna piątka.
Tak, ta wirtualna piątka.
No, także na szybko kończąc ten nasz wywód o te nasze pierdolety.
Hmm? Nie, fajnie, właśnie tak jest luźno, taki jest spontan, freestyle wyszedł, no.
Takie pierdolety, 68 tysięcy w potocznym rozumowaniu koła, 68 koła papiera i pół nawet, to naprawdę jest moim zdaniem w dalszym ciągu zacna cena.
Koła. Yo.
I niech spali się w piekle ten, kto narzeka, że kurwa bitek jest słaby.
Jest dobrze, tylko... Nie, ja nie narzekam, że bitek jest słaby, tylko gdzie są, kurde, pompy na altcoinach? Gdzie są moje alty, kurwa? Alty.
A, to nie, no to alt season, to wiesz, to nie, to nie od razu z Rzym zbudowano jak kurwa.
No właśnie, no to jest to. Bitcoin to dla bogatych, a dla takich maharadżów jak ty, a my biedne żuczki, kryptowariaciki, to wiesz. Musimy trzymać się razem i polować na alty.
Nie, ale wiesz co, ale nie, ale jest tyle informacji takich w tym świecie kryptowalut, że naprawdę można się pogubić, nie?
Hmm? Ja wiem, bo to jest jednak, wiesz...
To są teraz takie czasy, uwaga, trochę filozofia teraz wejdzie. Ja się rozgadałem, kurwa, ja.
No mówiłem ci na początku Jacek mówi, nie, słuchaj, tam ci wiesz, bo to tutaj władca monet, bo to ja wiesz, że to się spina, mówię, wlecimy freestyle, mówię, dawaj, i wiesz, dobra, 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 sprawdź to.
Filozofia. Tak, wódeczka, wódeczka.
Aha, no.
Teraz już jest tak, że Na przykład, no chodź, chodź!
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
<laughs> Chodź na bajerę!
Chcesz dołączyć? Dawaj się trzeciego tutaj.
A gdzie jest dla nas ten
Z tym worem? A po co mam przyjść tak z worem?
z worem? Powiedz, przywitaj się.
Nie no. Przywitaj się tu z widzami, od razu powiedz tutaj, dawaj, tu siadaj, siadaj, zrobimy taki na freestylu, dawaj, siadaj, podzielę się z tobą.
Cześć, dzień dobry. Kamil Staniszewski z tej strony, Kanga. Witamy.
Siemako Kamilku, no to od razu rzucam tutaj weter, jak się chłopaki dywersyfikujecie? O ile macie pieniądze, nie zżera was kredyt.
Ja jestem biedny, także ja podziękuję za ten, bo wiesz, nie można mówić, że się ma pieniądze, no bo jak?
Nie masz pieniędzy, a dobrze, ale jakbyś miał i byś miał się dywersyfikować, to...
Skąd on ma to pieniądze, no?
No, ukradł, kurwa.
Czyli wyznajemy wizję Klausa Schwaba, nie?
Tak.
Czyli?
Czyli nie będziesz miał pieniędzy, abyś szczęśliwy, no obudź się, no.
Nie jesteś szczęśliwy?
A, no tak, to takie...
No.
Czyli masz pieniądze.
No.
A.
No, ja jestem bardzo szczęśliwy.
I dużo nos.
A, to wyznanie handlowe, to już przy tym byliśmy.
Dużo nos.
Ja tak serio, jak się dywersyfikujecie? Zegarki, samochody zabytkowe, nieruchomości, klocki Lego.
Staramy się... Nie, nieruchomości. Nie, nieruchomości bardziej, nie?
No ty to rozmawialiśmy właśnie prywatnie, to widzowie nie wiedzą, tutaj akurat Jacek to głównie nieruchomości, a ty, Kamil?
No.
Ja się dywersyfikuję, jeżeli chodzi o między innymi kruszce, czy też jeżeli chodzi o prowadzenie firm. To też jest dywersyfikacja.
Okej, prowadzenie firm, jakim możesz to troszeczkę objaśnić?
No przede wszystkim, jeżeli macie firmę, no to firma tam też daje swego rodzaju zabezpieczenie.
Mhm.
Więc jeżeli macie firmę jedną z jednej branży, drugą z drugiej branży, to trochę jak z dywersyfikacją w czy to nieruchomości, kruszce, czy kryptowaluty.
Mhm.
Więc także możecie się zdywersyfikować i czerpać zyski z innych działalności.
Okej, a kruszce co dokładnie?
Wiesz co, złoto i srebro.
Platynka, nie? Czemu nie? No właśnie zawsze pytam, bo już słyszałem tak, że srebro...
Ale papierowe?
Znaczy ja mam, nie, ja mam tutaj, wiesz co, tutaj mam przyczepiony mikrofonik, tak, że nie, spoczko, spoczko.
A, sorry. W Krugerach?
Tak. Wiesz co, bo srebro podobno jest nieodporne na wahania i się waha i platyna podobno tak samo, że właśnie teoretycznie platyna, która jest najdroższa, albo jedna z najdroższych, przepraszam, bo ktoś może mnie tutaj posądzić, no zarzucić, że nie znam podstawowej wiedzy odnośnie właśnie tutaj kruszców,
Zarzucić.
No nie znasz.
ale platyna jest jako jedna z I widzicie, kogo ja tu wziąłem, kurde, jeszcze. No ładnie, ładnie, my Jacka odwiedzimy w tym UK, tam sobie pogadamy, nie?
Można? Dzień dobry, ja mam na imię Jarząbek.
Ja, o Jezu, to od razu Crystal Coiny i Cezario.
Ale nie mówię o tym, to jest z filmu Miś, wiesz? To jest taki łubu dubu, niech pan żyje.
A, z misia. A, to znam, ale ten.
Także nie ten Jarząbek.
Ja kojarzę motywy.
Też pozdrawiam.
No to też pozdrawiamy. W każdym razie, wiesz co, właśnie ta platyna podobno właśnie, pomimo tego, że jest jedną z droższych, no to właśnie ona jest taka, no podobno nie jest opłacalna, że tam dużo się nie zmienia, nie?
Pozdrawiam.
Więc stąd moje zainteresowania. Klocki Lego, nie myśleliście nad tym, bo to też łapie taki hype, nie? Buty już nie wspominam, ale
Ja mam 11-latka w domu i 16-latka. Wiesz, że ja mam klocków Lego?
stary, no to jesteś bogaty.
Ale to nie, to wszystko jest w jednej szufladzie.
A karty Pokémon masz?
Tam jest 40 różnych...
Ło.
Przepraszam, co powiedziałeś?
Karty Pokémon masz?
Mam. Wiesz, ja mam Pokemonów?
Ma. Co ty gadasz, słyszysz? A to nie mówimy o dzieciach, bo ja też mam.
Człowiek. Ale nie, no to też, ale to są żywe.
<laughs> Ja też mam.
Ale nie, mi bardziej chodzi o karty.
O, ślicznego Pokemona. No, no.
No mój młody ma no, z 600 kart.
Sorry. Tak?
Naprawdę, opór. Tylko widzisz, tylko
Ty, no.
jak już mówimy o kolekcjonerskich tematach, to pamiętajmy, że Lego w pudełkach nieotwartych.
No.
Największa wartość. Pokémon w folice nieotwarty.
A masz Charizarda, pierwszą edycję? A wiesz, ile kosztuje Charizard?
Nie, ja się nie znam na tym w ogóle.
Wiesz, ile to kosztuje? To widzieliście na pewno, słuchajcie widzowie, ja to też rzucę weter, też chyba mówiłem. Pierwsza edycja Charizarda, którego miałem w swojej talii jako gnój, obecnie kosztuje 10 tysięcy dolarów.
Jak się z tym czujesz?
Wiesz co, ja się czuję tak samo źle, jak przypominam sobie, wiesz co, ja też, ale słuchaj, ja jako gnój, jako takie praskie dziecko, słuchaj, robiliśmy coś takiego, że znajdowaliśmy gdzieś tam na przykład przy śmietnikach płyty winylowe i rzucaliśmy tym.
Czy szczypie cię dupsko? To się wytnie.
Do tej pory pamiętam takich panów z takimi śmiesznymi włosami, w biało-czarnym tle z napisem The Beatles, których rozpieprzyłem. Jak teraz sobie myślę, ile kosztuje ta płyta od The Beatles, to...
Ciarki.
No to wiesz, ale to dużo, wiesz, ja też miałem kiedyś dobrze działający Commodore 64, no i co w związku z tym, które teraz jest jakieś tam pieniądze warte, nie?
No, ale Commodore to nie płyta winylowa albo karta Pokémon.
Nie, ja się śmieję, ale to dużo jest takich, wiesz, rzeczy, gdzie, nie wiem, kiedyś się chodziło w dresach crashowych.
No.
Kurwa, ile ja mam lat, że ja takie rzeczy mówię. Nie, w każdym bądź razie to nie wydaje.
Ale przecież zaraz zmienimy nazwę podtytuł rynek kryptowalut ten, tylko dziadersi.
Starsi panowie.
Dziadersi.
Wywiad z boomerem roku.
Wywiad The Boomers, nie? The Boomers. <laughs> Mamy nazwę na kapelę, nie?
To się wytnie. To ja nie wiem, czy ty będziesz miał coś materiału, bo tu się non stop coś wycina.
Bardzo dobrze, nie no, nie trzeba nic wycinać, będzie na freestyle przynajmniej.
A mogę ja się ciebie coś zapytać? Dzięki, w porządku jesteś. W każdym bądź razie chciałem.
Siemanko, z tej strony Jacek, kanał The Boomers. Kamil naszymi gośćmi jest, tak? <laughs> Naszym, no.
Ale jak na przykład...
A powiem wam, że a propos gier, ja mam na przykład PlayStation 1 w dwóch wersjach schowane.
Też mu pasuje. To nie no. Tak?
No, jedynkę mam.
To jest baja.
No, taką turystyczną wersję i taką wersję większą.
Ale to spoko, no.
Też jeszcze pracując w klubach sportowych w Polsce, to mam kilka gadżetów właśnie powiązanych z jakimiś tam, nie wiem, finałami Pucharu Polski i tak dalej pochowane.
No to kurde.
To jest taka reklama, jakby ktoś chciał kupić, a ja mam za dobrą cenę.
Tak.
Nie, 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 ja w sensie nie chcę tego sprzedawać, jest to bardziej jako takie.
No.
Jeszcze? Ale proszę
Czekaj, żeby mikrofon
Jeszcze, no.
zapisać mój numer telefonu.
tak, żebyście słyszeli, bo to żeby później, że później bo tak czy Piotrek mi jajca urwie.
<laughs> Ale to się wytnie, to nas...
Ale to są rody, to pewnie dobrze.
Nie, spoko, nie wszystko wyrwie. Jak będzie dobrze słychać i będzie ten, to spoko.
Dzień dobry.
No. No dobra, kochani, ja też my uciekamy.
Dobra, ja uciekam.
Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Tak, dziękujemy bardzo.
To był Kamil z Kangi, to był Jacek z BlockTech Crypto i Conference, i który być może...
Było nam bardzo... Tak, conference. Tak, nie ma nazwy krypto. Musieliśmy wyciągnąć tę nazwę krypto, bo wcześniej było krypto event, ale
Tak? No.
Został event.
Facebook nie lubi. Nie, Facebook nie
A, Facebook, no tak,
A,
lubi krypto,
tak.
no tak.
wiesz? I ucina zacię...
Meta event byś go nazwał.
Nie, bo to już wtedy z mefedronem się kojarzy.
A właśnie, a będzie kiedyś w Polsce? BlockTech?
Mefedron?
BlockTech. Nie, Mefedron to jest, a BlockTech? <laughs>
Nie.
A, no to nie,
Nie, nie wydaje mi się.
no to my odwiedzimy ich w UK. Żegnamy was ciule, trzymajcie się cieplutko, na razie, siemanko, cześć.
Tak, zapraszamy serdecznie. Wszystkiego dobrego. Ciule. Hej yo.